Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę w Mother 3 i będziemy kontynuować sobie od tego miejsca, w którym ostatnio skończyliśmy, czyli tutaj dom spokojnej starości USA i gdzieś gdakające w oddali kurki, które totalnie pomagają z tym intro, jakby nie patrzeć. Moi drodzy, jeśli seria wam się podoba, zostawcie subskrypcję oczywiście pod tym kanałem, bardzo to jest dla mnie pomocne i ślicznie wam za to dziękuję, a my już przechodzimy do akcji. Jesteśmy w tym miejscu, nie wiemy, gdzie jest reszta ekipy, nie wiemy, gdzie jest Keiko, nie wiemy, gdzie jest Duster, ale pogadamy sobie najpierw z Hayao Miyazakim. Alek tak naprawdę się nazywa, ale cicho tam, to jest Hayao Miyazaki. W śnie, który miałem, Hinawa powiedziała mi, żeby ustawić kupkę siana w tym konkretnym miejscu i to natychmiast ona uratowała twoje życie. Okej, ona też sprowadziła mnie do tego miejsca, żebym zeskoczył, więc tak naprawdę to ona jednocześnie chciała mnie zabić i uratować, także to ja nie liczę tego jako 100% plus dla niej, bo to ona mnie też tam przyprowadziła. To bardzo dziwne. Hinawa pojawiła się w śnie Aleka i powiedziała mu, żeby ustawił kupkę siana w tamtym miejscu. A następnie w świecie rzeczywistym nagle z kompletnie nikąd dwóch ludzi spadło właśnie w tą kupkę siana. To jest tak dziwne, jak tylko może to dziwne być. No to prawda. Happy Box, oczywiście, chrzanić Happy Boxy, pamiętajcie. A co tutaj jest? Tu nie ma problemu. No oczywiście. Czy możemy wyjść stąd po prostu? Tak, chrzanić Aleka, chrzanić to wszystko, co się wydarzyło. Idziemy po prostu stąd. Idziemy do przodu. Alek coś tam jeszcze ciekawego powie? Słuchaj, a czy to Duster był właśnie z wami? No tak, był. A, tak myślałem, ale ja wątpię, że jest się czym martwić w sumie. Dam znać Wesowi. Okej, brzmiało, jakby coś chciał innego powiedzieć. Stella, wydaje mi się, że spotkałeś któregoś z moich przyjaciół z Magypsy. Cyganie, tak? Pamiętajcie. Może na to nie wyglądają, ale są godni zaufania. Mogą być w stanie ci pomóc. Okej, dzięki za jakiś tam poszlakę. Droga pani, panie Żabko, zapiszemy grę. Nawet ona jest w domu z tej spokojnej starości. Mam nadzieję, że się nią opiekują przynajmniej, bo jak nie, no to sobie inaczej z nimi porozmawiam. Może jestem stary, ale wciąż jestem świetny w zapisywaniu gry. To super, ale na pewno nie to mnie martwi. Bardziej mnie martwi to, czy cię traktują tu dobrze. Droga Żabko, ty jesteś najważniejszą postacią w tej grze, bez ciebie nie byłoby save'ów. Ty i wąż oczywiście. Dobra, tutaj sobie wyjdziemy po prostu. Ja do sklepu bym wstąpił w tym całym mieście. Pamiętam, że był tutaj sklep. Teraz jak mam kasę, to mogę ją wydać. Łuf, łuf. A to co to? I Bonnie pobiegł. Hardo szczekając na nas, więc chyba nie mamy innego wyjścia, jak pójść za Bonim. Zobaczmy więc, dokąd my tutaj dotrzemy. Jest kolejna żabka. Tutaj jest jeden z Magypsy związany, ale gdzie my w ogóle jesteśmy? A tutaj z boku. Okej, to i tak byśmy chcieli pójść tam w lewo, jeśli byśmy chcieli do sklepu dotrzeć, więc zobaczmy, co się tutaj dzieje. Przepraszam bardzo. Halo, halo.
Ale się giba. Pfa. O, udało mi się w końcu rozerwać moje więzy na twarzy. Po prostu tak machałem twarzą w górę i w dół i powolutku, powolutku udało mi się to ściągnąć. Ja jestem taki wspaniały. W ogóle to przykro mi, że muszę przeszkadzać, ale czy moglibyście ustawić mnie w pionie? Proszę bardzo. Ajonia. Dziękuję ci, kochanie. Nie wiem, co się zdarzyło tak naprawdę. Zajmowałem się swoimi sprawami. Ściągałem sobie make-up, kiedy nagle zostałem fizycznie zaatakowany. <laughs> Przypomina się ta kobieta z Olsztyna, czy skądś to jest. Fizycznie usunięty. Prawie został fizycznie usunięty, ale jednak nie. Jeśli nie wiecie, o kogo chodzi, na TikTokach bardzo popularna pani gdzieś z północy Polski, bardzo mocno krzycząca na świat. O, cóż to za niecudowny czas, żeby zostać zaatakowanym. Ojej. To ty jesteś tym chłopcem, którego spotkałam w gorących źródłach ostatnio, prawda? Wychodzi na to, że ścieżki przeznaczenia znowu nas sprowadziły do siebie nawzajem. Od momentu, jak zauważyłem, że możesz używać Psy, tak tego piosenkarza, który śpiewał Gangnam Style, totalnie jego, nieważne, że on przez Y był zapisywany, wiedziałem, że jest coś pomiędzy nami. Ty jesteś bez cienia wątpliwości tym, o którym Magypsies, ten, na którego Magypsies czekali przez dziesiątki tysięcy lat, prawda? Ty też to możesz wyczuć, co nie? Nie możesz, chyba czujesz ten jakby, że czas nadciąga. Ale poza tym to w sumie okej, jeśli nie jesteś w stanie tego poczuć. Ja też nie do końca jestem pewien w tej kwestii. Okej, <laughs> bardzo pewny siebie jest Ajonia, nie ma co. Ale sekundeczka, jeśli ja byłem zaatakowany, czy to oznacza, mam nadzieję, że wszystko za Olią jest okej. O, życzyłbym sobie, żebym mógł tam polecieć, ale nie jestem w stanie bez mojego make-upu. Wszystko, co mogę zrobić, to po prostu iść po ziemi, tak jak zwykły człowiek. Co za tragedia. No cóż, będę musiał iść, jeśli muszę. A ty idziesz ze mną. No chodź, chodźmy do domu Aeoli, okej? <laughs> Okej. Cudownie. W takim wypadku uczynimy razem trochę magii. To znaczy, mam na myśli to w taki dobry sposób. A Ionia dołączyła do naszego partii. Ciekawe, czy ona ma jakieś zdolności. Ona, on? Ja się pogubiłem w tym wszystkim. Moglibyśmy dotrzeć do domu Aeoli w bardzo łatwy sposób, gdybyśmy po prostu poszli na wprost tej rzeki, ale... Zaraz, czekajcie ludzie. Nie mam bladego pojęcia, o czym wy wszyscy gadacie w tym momencie, ale jeżeli chodzi o górę rzeki i tam potrzebujecie iść, to to jest mój czas, żeby zabłysnąć. No dalej, chodźcie ze mną. Okej. Właściwie to za nami. Oni tacy są jacyś, nie wiem... Może to są jacyś kajakarze. Czy Ion jest cały czas w tym? W więzach? No to wychodzi, ale on nie jest wojowniczym typem, więc tutaj akurat się nic nie wydarzy pod tym kątem. My sobie pobiegniemy tutaj w dół. Czy tutaj mamy iść? Chyba tak. Co tu się w ogóle wydarzyło? Żołnierzyki tutaj są wszystko... Jeśli kiedykolwiek wpadniesz na nas gdzieś, to lepiej...
Patrz na nas tak, jak gdybyś życzył sobie być tak cool jak my. No dobra. Ja tutaj nie siedzę dlatego, że dostałem udaru słonecznego. Ja po prostu sobie leniuchuję. Aha. Okej. Warto jest... O, to są jakieś ćwiczenia, widzę. Nawet. Co tam ciekawego powiecie? O, chcecie dołączyć do armii, co? W takim wypadku musicie dużo jeść. Bardzo dużo jeść i wtedy będziecie bardzo fajni i duzi. Okej. To w takim wypadku ja mogę dołączyć do armii, ale nie za bardzo mi się ten pomysł podoba. Co jest właściwie problemem waszym? Wyglądacie, jak gdybyście chcieli zepsuć naszą formację albo coś w ten deseń. A mogę? Bardzo bym chciał zepsuć tą formację. Mogę jakoś stanąć na drodze na przykład? Czekaj. Ha! I co teraz? Zepsułem formację. Nie wiem, czy to zadziałało w jakikolwiek sposób. A mogę z nimi porozmawiać? A! Udało mi się zepsuć formację. Może jeszcze mi się uda. Zaraz. Tamten niech pójdzie. Świetnie. Nie wydaje mi się, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie. Ty tutaj przybyłeś po odpowiedź, prawda? Proszę bardzo. Jack miał przeziębienie, ale kompletnie mu to przeszło. Dużo czasu zresztą minęło. Okej. Dobra, zepsuliśmy <laughs> tą formację, to najważniejsze. Kurde, czołgi tutaj są i w ogóle. Czy musimy gdzieś w dół zejść? Ja wciąż się zastanawiam, gdzie tak naprawdę powinniśmy pójść. Wydawało mi się, że ten kolej szedł na dół. Tu jest stóg siana, byliśmy w nim. Znaczy, mieliśmy okazję na niego wpaść, że tak powiem. Dobra, może to jednak nie było bezpośrednio tu, chociaż oni się wydawali iść jednak tu. A, i są tutaj po prostu. To ja ślepy jestem jednak. Mamy to. To jest najlepsza łódka na świecie. Wejdziecie na nią, prawda? No pewnie. Nie widzę problemu raczej. Popatrzcie, jacy mili ludzie. Wydawałoby się, że kompletnie już tutaj w Tazmili jakaś tam życzliwość i przyjaźń zaginęła. Nawet most się podnosi. Nie, no zdobycze technologii. Pomijając oczywiście happy boxy, które są clearly jakimś zabiegiem manipulanckim, może tak powinienem powiedzieć, są przydatne. Okej, przyspieszymy trochę tą sekwencję łódkową. Tutaj jest zamek, po którym moglibyśmy wejść. Tutaj płyniemy sobie wśród jakichś... To jest prezent. <laughs> Oni się fajnie na tej łodzi przesuwają w bok. Mają, nie wiem, napęd na cztery koła. Napęd na cztery wiosła. Może tak powinienem powiedzieć. Ta żabka jest trochę inna. Ribbit, ribbit, rabbit, rabbit. Tam są też dwie żabki. O, a tu jest czerwona żabencja. A tu jest kolejna czerwona, znaczy zielona. Czemu powiedziałem czerwona, to nie wiem. Zielona. Co te żabki odpierniczają? Czy to jest... Mogę po tym przejść? Okej, nie chcę. Ale dobrze wiedzieć, że... A, tam jest prezent. Ja tutaj mogę przeskoczyć. A zaraz, chyba tak... Czy tak nie było wcześniej? Kurde, strasznie długo się potem przechodzi. Ale spoko. Damy radę. Można by, żeby się nie zamknęły. Ten prezent tu pewnie już jest od wieków. Słyszymy rytm walca.
Okej. No tak. Jak dobrze, że to tutaj było. Nie ma co ukrywać. Dobra, idziemy dalej w takim wypadku. Z jednej żabki na drugą. Mam nadzieję, że wybaczą mi i dalej będą mi sejwować grę, bo to jest ważne. Ziomeczki, dzięki wam ślicznie. My po prostu kochamy wiosłować. Kiedyś nie mieliśmy łódki, wiesz? O, to musiały być przykre czasy. Tak, to jest najlepsza łódka na świecie. Teraz nie będziemy na nią wchodzić. O, nie będziesz tam wchodzić? To będzie smutno trochę. No, wiesz, jak będziemy wracać, to może. Żabęcie, moja kochana. Zapiszemy sobie grę u ciebie. Przydasz mi się bardzo. Nie miałem okazji żadnego sklepu skorzystać, to mnie trochę martwi. Może u tych gypsy, u cyganów będę miał okazję. Mu, masz trochę ochoty na mleko? Mogę mieć, I guess. Mamy trochę świeżego mleka, ono się zepsuje za chwilę, pamiętam. Pamiętam to z początku gry jeszcze. Niestety tak jest z tym mlekiem. O, tu jest też gorące źródła są, ale my chyba jesteśmy akurat na full. Prawda? Sprawdźmy sobie na wszelki wypadek, tak? Wejdę tutaj, tak na wszelki po prostu wypadek. A proszę bardzo, a do tego, do wejścia do gorących źródeł, to nasz cygański kolega, że tak powiem, to już nie miał problemu, żeby ściągnąć z siebie tą śmieszną rzecz. Oczywiście jak wyjdziemy, to z powrotem założy, no bo trzeba trzymać się roli przecież. Czy tutaj coś ciekawego jest? Tylko zobaczę szybko, czy nie zostawiłem jakiegoś prezenciku nieodebranego. Jest jaskinka. My chyba kiedyś przez nią się próbowaliśmy przebić gdzieś. Znowuż nie pamiętam już tego, to było stosunkowo dawno temu tak naprawdę. Dobra, wbijamy do tego domostwa. Tutaj jest kompletnie, no nie, dobra, nie kompletnie, ale jest bardzo pusto. Halo, halo, co tu się wydarzyło w ogóle? O, co się stało? Dlaczego nie masz na sobie żadnego <laughs> make-upu, Ionia? Dokładnie. To nie jest czas, żeby się wygłupiać, Aeolia. Ja byłam zaatakowana. Więc przybyłam tutaj najszybciej, jak tylko byłam w stanie, żeby zobaczyć, czy z tobą wszystko w porządku. O, ze mną wszystko okej. Ja jestem tak cudowny, cudowna, slash jak zawsze. Ale nie przejmujmy się mną. Dlaczego nie rozwiążecie tej liny? Tak swoją drogą. O, tak szybko, tak, w takim pośpiechu byliśmy, że nawet nie zauważyliśmy tego. Cóż za szok. Stara, czy mógłbyś mi teraz rozwiązać? To nieprawdopodobne. W ogóle nie masz żadnego poczucia kurtuazji. No, przepraszam najmocniej. Ech, cóż to za wspaniała figura. Cóż, tak to ja, bez make-upu. Jestem seksowna lub <laughs> seksowny nawet bez make-upu. Ojej, no, ale jednak make-up to zaczyna się zakładać w tym momencie. Tylko jedna sekunda. Proszę bardzo, i wszystko zrobione. I znów jestem piękna. Albo piękny. A ja w tym czasie... Ech. Możesz zatrzymać tą szminkę. Pośrednie pocałunki z innymi dziewczynami nie są moim typem zabawy. Czyli jednak dziewczynami, okej. Aha, mam złe przeczucie. Co by to mogło być? Co by to mogło być? Co by to mogło być? Co to za złe przeczucie?
Cokolwiek. Czy to przez tą szminkę? Mam nadzieję, że to nie przez tą szminkę. Znaczy, w sumie jeśli przez tą szminkę, to bardzo potężna szminka. Ktoś tutaj chyba nadciąga, mam wrażenie. To nie może być wieża piorunów już, w sensie nie może strzelać w nas teraz. Jakiś olbrzym, czy coś takiego? Kolory się zmieniają. Co tu się wyrabia w tym momencie? Czy ja się mogę w ogóle ruszyć? Nie. To jest sekwencja, którą po prostu musimy przetrwać. A teraz światłość na koniec. I co teraz? A Olia zaczęła nagle trochę wyglądać niewyraźnie. Ojej, Olia, twoje ciało, twoje ciało! Zaczyna znikać. Ojej, jej, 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 jej. A więc tak właśnie jest. Znika. Ja znikam. Ale jest mi wszystko dobrze w sumie. <laughs> Okej, ale czy to oznacza... Co to oznacza? Cygańskie źródełko wysycha? O co chodzi? To jest fontanna? Co to jest? To jest kwiat dziwny? Co to kurna jest? Igła w zamku Osohe. Igła? Needle to jest igła? Igła, prawda? Którą chroniłam przez tak długi czas. Ktoś ją wyciągnął. Ktoś wyciągnął igły. Ktoś się pojawił w ogóle, kto jest w stanie to zrobić. Mroczny smok, który był tam zaklęty przez 7 igieł, się obudzi teraz. Och, szlag, jeszcze jakiś smok tutaj jest? I co za igły nagle się pojawiają? Cyganie mają bardzo dziwny lore, muszę przyznać. Co tam jest? A, proszę bardzo, przejście pod stolikiem. A Iona, nie masz może czegoś na sprzedaż przy okazji? Wątpię. Możesz dostać się na dziedziniec o zamku Osohe przez tą ścieżkę podziemną. Jeśli igła naprawdę została wyciągnięta, to ja niedługo zniknę i to bardzo szybko. Ale to byłoby całkiem mądre wiedzieć, kto ją wyciągnął. Ktoś pewnie z mrocznym sercem, albo może jednak ktoś z sercem lekkim i jasnym? Odpowiedź na to może całkiem zmienić przeznaczenie świata. O, a więc to dzisiaj jest ten dzień, w którym zniknę. Ajonia, jak ci tam na imię i ty piesku? Bye bye! <laughs> Faktycznie zniknęła. Co, po niej tylko szminka i... To chyba jest szminka. Nie wiem, co to jest. Aeolia. Byłaś osobą o bardzo otwartym sercu. Dlatego tak świetnie się dogadywaliśmy. I co? Czy cyganie w tym świecie znikają? Okej. Udajemy się w takim wypadku tą podziemną ścieżką do zamku Osohe. A właściwie na dziedziniec. Co to jest? Otrzymaliśmy memento Aeoli. Okej. Ciekawe, ktoś mógłby tego nie wziąć przypadkiem? A czy to coś daje? Aeolia's memento. To jest maszynka i ta lipstick, no.
Szminka, to jest to słowo, którego szukałem. Okej. No to zejdziemy sobie tutaj w dół w takim razie. To nie mamy mapy niestety. Pewnie jacyś przeciwnicy nam się tutaj przypamiętają po drodze. Jesteśmy tylko we dwójkę. Czy to są mumiokoty? Kotumie? Kleokotry. <laughs> Okej. Szczerze, to jest piękna nazwa. Okej, kleokotry są miażdżące system. Dobra, musimy kleokotry pokonać w takim razie. Kleokotry, czy Aki na was wystarczy, czy jesteście dużo silne? Cholera, są dużo silniejsze niż myślałem. Hipnoza jeszcze? Boni. Dobrze, że nie Stella nie zasnął, ale teraz boję się... A, teraz Stella zasnął już. A Jonia z kolei macha swoimi fałszywymi nomen omen rzęsami. Ja śpię, Boni śpi, Boni śpi dwa razy nawet. One atakują, ale przynajmniej nas budzą przy okazji od razu. Próbują się leczyć skurczybyki i to leczą się całkiem mocno, 125. Szkoda, że Boni wciąż śpi. To nie będą łatwe walki z tymi kleokotrami. W takim wypadku. Albo Kotopatra. Nie wiem, jak to woli z was. Kleokatra atakuje, Boni wciąż jednak śpi. Life upy znowu są używane. Jesus, to są silni przeciwnicy. Dobra, Aki rzucamy. Boni się obudził w końcu. Kleokatra atakuje. Na szczęście one nie mają silnych ataków. Po prostu są wytrzymałe bardzo. I potrafią usypiać i to jest problem. Nasza Aki na szczęście jest na wszystko, więc... A Jonia nawet lekko krzyknęła w tym momencie. Czy tyle nam wystarczy już, żeby pokonać? Tak. To świetnie. Tutaj jest atak za 20 znowu, to nie jest problem. Dobra, jak będzie nas czwórka, to nie ma problemu z tymi Kleokatrami. W prezencie był Secret Herb, okej. On chyba leczy wszystkie statusy, jeśli dobrze pamiętam. Czyli innymi słowy, problem jest tylko wtedy, jeżeli... Właściwie to nie tyle, że jest problem z czymkolwiek. Tak naprawdę to po prostu musimy sobie przejść tutaj i te Kleokotry w miarę możliwości pokonać. A, fuck! No dobra. Niepotrzebnie się zawahałem. Ale jest tylko jeden. Spróbujmy szybko zaatakować po prostu. Może nie zdążę. O, nie, nawet zmisował. Więc lecimy teraz po prostu. Nie, no ta walka była dużo łatwiejsza. Jak jest jedna Kleokatra, to kotra, katra, whatever. To jest okej. Tutaj coś z boku jest. Prezencik. Super. Zgarniemy sobie. Rotten Milk. For fuck's sake, nie potrzebujemy tego. A, 10 HP-ków przywraca. Nie, to wyrzucam. Wyrzucam te Rotten Milkiem, pewnie dwa już. Bo pamiętam, że jeszcze brałem jakiegoś jednego. Tak, Bonnie tutaj ma. Drop. Nie potrzebujemy. Bonnie w ogóle ma tartę. Tą tartę to akurat nie potrzebuję mieć. Co byśmy mogli z kolei do Bonniego przerzucić? Myślę, że tą sodę moglibyśmy. Myślę, że Secret Herba byśmy mogli przerzucić do Bonniego. I Beef Jerky też. Dobra, idziemy dalej. Idziemy na dół, zobaczymy, co tu się ciekawego kręci. Nie wygląda, żeby nic specjalnego tutaj miało. A ile Kleokatr, Boże święty. Aż zacząłem miauczeć, krzycząc. Dobra, tak szybko jak ich po prostu atakujemy na trzy hity, to nie ma problemu. No dobra, jak się leczy, to na 4 hity niech będzie.
O! <laughs> 5 HP-ków uleczonych, let's go! Hipnoza, fuck, na kim? Nie, na nikim, świetnie. Świetny unik wyszedł. Dwie też oczywiście pokonamy, nawet gdyby nas zaatakowały ten, ale wolałbym po prostu się bić z nimi pojedynczo. Dobrze, że nie trzy. To byłby lekki problem. Aki oczywiście ciśniemy. Dwa hity. Zawsze coś. Dodżujemy. Ten drugi atak nie dodżujemy, ale zrobimy swoje używając Aki właśnie. Dobra, teraz to możemy już po prostu zaatakować normalnie, fizycznie. Usunąć ich fizycznie. 122 HP wyleczone. Niech i ma. 134 my zabraliśmy. 58 to nie za dużo, Boni, nie za dużo. Trzeba się bardziej postarać. Dobra, zwycięstwo jest jednak zwycięstwem. 50 expa to całkiem nie mało. W gruncie rzeczy Kleopatry przynajmniej dają właśnie dużego, dobrego expa. To jest wyjście, jak mniemam. Zastanawiam się tylko, czy na pewno po tej stronie... A, tu jest prezent. Dobrze, że tu poszedłem w takim wypadku, zwłaszcza, że to tarta. Tarta do odzyskiwania pepeków zawsze jest grzechu warta. <laughs> Nie, musiałem to zrobić. Tarta grzechu warta. Oh yeah. Idziemy w dół. Zobaczmy, co tu ciekawego znajdziemy. Znajdziemy kotopatry kolejne. A teraz kotopatry zacząłem mówić. No, to jest bardzo, taki bym powiedział, fickle jest ten wybór imienia. Hopping around, co on nas po prostu w tym momencie lekceważy. No i tak się kończy właśnie lekceważenie naszej dwójki. Ale mają świetny design, naprawdę. Super wyglądają, super pomysł na przeciwnika. Tym bardziej, że to jest bardzo pasujące też do mitologii. No przecież koty były czczone w Egipcie, mumie też się kojarzą z Egiptem, jest wszystko na miejscu. Kolejne 8 HP-ków przywróconych. Kilka takich walki może by nawet nam przywróciła do full HP Ionie. Wyjdziemy teraz z tego przejścia, zobaczymy, gdzie się znajdziemy. Gdzieś na zewnątrz. A no tak, na dziedzińcu, przecież mieliśmy się tutaj znaleźć. Teraz pytanie, co z tymi cholernymi igłami? A więc igła naprawdę została wyciągnięta. No tak. To taka duża igła musiała być. Nie mam absolutnie żadnego pojęcia, kto to zrobił. Serce mrocznego smoka stanie się tak jasne albo ciemne, jak osoba, która je wyciągnęła. Tak się przynajmniej mówi w każdym razie, ale ja nie wyczuwam niczego tutaj w ogóle właściwie. Nie czuję serca dobrego czy złego. O, jakie to tajemnicze. Czy może są ludzie na świecie, którzy nie mają serca? O cholera. O tym nie pomyśleliśmy. Zawsze uznawałam, że mroczny smok będzie zaklęty na wieki, na wieczność właściwie. Nie. My wciąż mamy przecież szansę.
W końcu byłeś w stanie nauczyć się pikejaki. Czy to może oznaczać, że będziesz także w stanie... A, właśnie. Nie wytłumaczyłam właściwie niczego ci tak naprawdę. Muszę ci powiedzieć o igłach. To słucham, zamieniam się w słuch, dokładnie. Dobrze by było wiedzieć, z czym mamy do czynienia. Rozumiem, że to jest nasz świat, tak? Taki piękny zarys tego świata przynajmniej. Po pierwsze, wiedz to. To są chronione w specjalny sposób wyspy. Żyjemy na tych wyspach razem z nieskończoną mocą. Ta moc to smok, który śpi sobie w ciemności pod wyspami. Smok jest naprawdę niesamowicie duży. Jest tak duży, jak wszystkie te wyspy razem wzięte. Ponieważ smok sobie śpi, te wyspy są chronione od różnego rodzaju wypadków i katastrof. Właściwie od katastrofy tak naprawdę jednej. Ale jego moc jest zbyt wielka dla ludzi, żeby kontrolować ją. To właśnie z tego powodu nasi starożytni przodkowie Magypsy utworzyli 7 igieł, włożyli je, jakby wbili w smoka, żeby sprawić, żeby spał. Jedna igła za jednego Magypsy. Przez bardzo, bardzo długi czas kontynuowaliśmy proces strzeżenia tych igieł, ale było powiedziane, że kiedyś ktoś obudzi smoka, kiedyś ktoś taki się pojawi, kiedy ta moc będzie potrzebna. Jednakże jeśli ten, kto będzie potrzebował mocy smoka, będzie miał serce pełne zła, ta moc również będzie zła. Jest bardzo możliwe, że wszystko będzie kompletnie zniszczone, żeby usatysfakcjonować taką właśnie chorą ambicję. Z drugiej strony kompletne przeciwieństwo, to jest to kompletne przeciwieństwo, czego potrzebujemy. Jeśli osoba z sercem dobrym wyciągnie te igły, wtedy może użyć mocy, żeby zmyć całą złą rzecz. To strasznie szybko leci. Tak przynajmniej się mówi. Ostatecznie posłuchaj tego i nie przejmuj się. Kiedy każda z 7 igieł jest wyciągnięta, my wtedy przestajemy istnieć. Nasze milenijno długie życie się kończą. Czy to nie jest wprost romantyczne? Przynajmniej dla nas? No, nie wiem. Na pewno testujecie <laughs> moje zdolności tłumaczenia szybkiego w ten sposób, przesuwając te napisy tak szybko. No ale dobra, czaimy. Jest sobie smok pod ziemią, kto wyciągnie igły, może wpłynąć na jego jakby naturę. To jest przerąbany system. Równie dobrze można było dać komuś dobremu od razu wyciągnąć te igły. No ale może nie wiem, może ci Magypsy się trochę pozują na takich neutralnych strażników, nie? Jest jeszcze druga legenda. Ona mówi, że ci z mocą Pikejaki są w stanie wyciągnąć 7 igieł. Nawet Magypsy nie mają takiej zdolności. Innymi słowy, jesteś w stanie wyciągnąć te igły, ponieważ jesteś wybranym chłopczykiem. <laughs> A nie dało się tego <clears throat> powiedzieć nam troszkę wcześniej? Bo to się generalnie mogło przydać bardzo. Kto inny poza tobą mógłby wyciągnąć te igły? No mój brat! Jestem przekonany. Tam była żabka, ja chciałem tą żabkę jeszcze zapytać o save'a. Nie, najpierw do żabki idę chrzanić. Czy potrzebujesz czegoś? Tak, potrzebuję zapisać. Na wszelki wypadek, żeby się nie okazało, że zaraz coś się skrzani. Więc sobie po prostu szybko tutaj save'nę. Teraz mogę odebrać ten telefon. Po zapisie gry mogę odebrać telefon.
Komandorze, proszę się pośpieszyć. Zlokalizowaliśmy kolejną igłę. Ale małpa! Potrzebujemy małpy. Małpa tylko może to otworzyć. A, co za problem. W każdym razie małpa jest tutaj kluczowa. Wytłumaczę więcej szczegółów później. Proszę się pośpieszyć do laboratorium Chimery. Zakładam, że wiesz, gdzie jest laboratorium Chimery, prawda? Nie wiem. Ha? Komandorze, twój głos brzmi troszeczkę weselej dzisiaj. Cóż, w każdym razie proszę, musisz pojechać pociągiem przez Crossroad do fabryki, a kiedy tam się pojawisz, pójść na zachód od stacji kolejki liniowej, która jest za fabryką. Zrozumiałeś? Powiedzmy. A, i jeśli wiesz, gdzie to jest, to nie ma w ogóle problemu w takim wypadku, więc proszę pośpiesz się. Cholera jasna, no mniej więcej wiem, gdzie to jest. Mamy transceiver, więc mamy ten przekaźnik w tym momencie, on się nam może przydać, a my się musimy, kurczę, wybrać w tym momencie. A co tutaj? Mogę tutaj coś zrobić? Jakiś rodzaj niesamowitej mocy wydaje się tutaj spać. No dobra. Okej, my sobie tutaj może zapiszemy jeszcze... Nie, po co? Zapisywałem chyba przed chwilką. Moi drodzy, myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek tak naprawdę. Poszukiwania odpowiedniego miejsca zostawimy sobie na kolejny. Ja wam ślicznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, zapraszam was do zostawienia subskrypcji, lajka i komentarza pod tym filmem. Będzie mi to bardzo miło widzieć. A my niedługo usłyszymy się ponownie, zobaczymy kolejny odcinek na tym kanale. Zachęcam was do oglądania i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Hej!